Krówka P C Gamer. Piękna jesteś. Naprawdę. Siemano, siemano, tutaj Chrisu, Strefa Gier Video i dziś w ramach serii ogrywamy demka mam dla was demko Minecrafta z P C Gamera. Słuchajcie, to demko wyszło w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku i bazuje na wersji beta Minecrafta jeden trzy. Także jest to dość oldschoolowy temat, można powiedzieć. Yy, wiem, Meros, że prosiłeś o to demko, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No i co? Myślę, że bez zbędnego przedłużania będziemy sobie powoli zaczynać. W ogóle ciekawi mnie zakładka mods. Mody wbudowane w Minecrafta w dwa tysiące jedenastym roku w demku. Ciekawe. Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj podstawowe ustawienia z wersji beta. Mamy logo, logo P C Gamera. No i dobra, zaczynamy sobie. Zobaczymy, jak to wygląda. The first day dawns. Okej, czyli mamy tylko do wykorzystania, e, godzinę i czterdzieści minut. E, mamy tutaj wyjaśnione sterowanie. No i słuchajcie, na pierwszy rzut oka wygląda to jak, mm, no po prostu wersja beta, tak? Zbierzmy sobie trochę dyrta, bo czemu by nie? Mamy bonusową skrzynię. Zużyte narzędzia? Może być. Dobra, słuchajcie. Poprzenosimy sobie to wszystko. Tutaj itemy się stakowały? Nie. Mamy zapalniczkę, więc, y, możemy się trochę pobawić. Have some stuff, P C Gamer. P S, right click to open. No co ty nie powiesz? Dobra, zabieramy to wszystko i idziemy w świat, słuchajcie. Ach, kiedyś to były czasy, prawda? Kiedy Minecraft królował na YouTubie. Oglądało się C T S G, albo J J Jokera, albo trochę później właśnie mm, Blowa i jego serię, e, z Minecraft Horror. Boże, jaka nostalgia. Czy tam kwadratową masakrę. To były czasy, teraz to nie ma. Teraz mam wrażenie, że w ogóle jakoś to polskie community Minecrafta, y, lekko podupadło. Ostatnio jak chcieliśmy z przyjaciółmi sobie pograć na jakimś serwerze. Oj, krowa z logo P C Gamera. Ciekawe. E, no ostatnio chcieliśmy sobie pograć na jakimś fajnym serwerze. Okazuje się, że polskich serwerów jest bardzo mało, jakichś sensownych, gdzie grają ludzie. A kiedyś był tego wysyp. I załączyła się ta najbardziej nostalgiczna muzyczka z Minecrafta.
Dobra, słuchajcie. Nie wiem, czy ten świat jest jakoś ograniczony. Raczej na sto procent, tak. No, wracając do tego tematu polskiego community Minecrafta. O, czemu mi się spauzowała gra? Mam wrażenie, że teraz jest właśnie potencjał, aby otworzyć jakiś fajny serwer. Bo tych polskich serwerów praktycznie nie ma jakichś sensownych, no. O, tam widzę jakieś logo P C Gamera z wełny. Jej, są owieczki! Jezus, te czasy, kiedy nie dało się sprintować w Minecraft. Ale ten Minecraft miał sobie jakiś taki klimat, jakąś taką tajemnicę w sobie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale gdy grało się za dzieciaka, ten świat był taki trochę mistyczny, taki trochę tajemniczy. A dziś w tym Minecrafcie to ja się czuję jak w jakiejś grze R P G bardziej, aniżeli, aniżeli w Minecrafcie, bo dla mnie Minecraft to jest prosta gra o budowaniu z lekką nutą właśnie takiej tajemniczości. Choć w becie jeszcze tego tak bardzo nie czuć. Moim zdaniem w tych wersjach, e, w tych wersjach troszkę późniejszych e, jest to bardziej wyczuwalne. Mam tu na myśli wersję, nie wiem, na przykład Minecrafta jeden zero do jeden dwa powiedzmy, bo później już zaczęły się dziać moim zdaniem troszkę dziwne rzeczy. Ale grało się jeszcze przecież na jeden siedem dwa, ile to się przegrało na serwerach gildiowych P V P, a tych serwerów też już praktycznie nie ma. Słyszałem, że Dragon Survival upadł. Eee, przykro, przykro. Też się trochę grało na tym serwerze. No i jeszcze dla przypomnienia, dla tych, którzy może po raz pierwszy mają do czynienia ze mną, z tą serią. No ja jestem Chrisu, Strefa Gier Video, to jest kanał gamingowy, wrzucam tu jakieś let's playe, gameplaye, jakieś shortsy, generalnie wszystko, co dotyczy gier, konsol i szeroko pojętej branży gamingowej. Słuchajcie, ja sobie zrobię może crafting. A seria ogrywamy demka polega na tym, że bierzemy sobie na warsztat jakieś demko.
Gramy sobie w nie trochę, przechodzimy je całe albo wyrywkowo. Na koniec oceniamy, czy demko zachęciło do ogrania pełnej wersji, ale chodzi bardziej też o to, aby przypomnieć sobie te stare czasy, kiedy twórcy udostępniali takowe wersje demonstracyjne, bo dziś yy, to już się rzadko zdarza, yy, żeby gracze mogli sobie zobaczyć, czy... Czemu się ta gra pauzuje? A bo tu jest jakiś autosave, lol. Yy, żeby gracze mogli sobie zobaczyć, czy dana gra im odpowiada, czy, czy mechaniki są w porządku yy, i przede wszystkim, czy dana gra im pójdzie na sprzęcie, bo to wcale kiedyś nie było takie oczywiste. Dalej nie jest przy tych wymaganiach, które narzucają nowe gry, to ja się czasem łapię za głowę. A nie mam też jakiegoś strasznego U D N P C, tylko raczej taką średnią półkę. Ale na przykład w B F A nowego gram bez problemu. Dobra, ja już nie będę tu przynudzał, skupmy się może na tym Minecrafcie. Nie no, jest klimacior, powiem wam. E, chciałbym się dowiedzieć, gdzie jest granica tego świata, bo on na sto procent jest gdzieś ograniczony. Chyba że jest nieograniczony i mamy po prostu ograniczenie czasowe. W sumie z tego tak by wynikało, z tej informacji, którą mieliśmy na samym początku. No bo czasomierz w prawym górnym rogu cały czas odmierza, ile zostało do końca. No, wygląda na to, że to jest po prostu pełna wersja, tylko ograniczona czasowo. No, ciekawe. Czyli bardziej taki trial. A ja mam patyki, dobra, ale sobie zrobię więcej. Ja sobie zrobię e, drewnia... A nie, mam żelazny kilof. A dobra, to sobie zrobię drewniany mieczyk, zawsze coś. Ale generalnie myślę, że to jest i tak ciekawa sprawa. Ja się spróbuję cofnąć trochę. Chciałbym jeszcze może zobaczyć, czy są jakieś rzeczy związane właśnie z tym P C Gamerem. Czy tam był tylko ten napis i e, krowy z logo P C Gamera.
Jakby co, demko macie do pobrania na Internet Archive. Bo normalnie na stronie Mojangu tego nie znajdziecie. Chciałbym wrzucić link do opisu, ale nie wiem, czy do archiwa przejdzie. Także musicie szukać na własną rękę. Kurczę, ale fajnie tak sobie przypomnieć wersję beta. Zrobię sobie jeszcze jedną łódkę. Przydałaby się jeszcze jedna wełna. Co jest, kurczaku? Nie ma mięska. Ach, te stare wersje. A to jest chyba tylko ten napis i... Krówka P C Gamer. Piękna jesteś. Naprawdę. Opłyniemy sobie to dookoła. Zobaczymy, co znajduje się w ogóle z drugiej strony. Oho, chyba zaczyna się ściemniać. A my nie mamy żadnej kryjówki. Dobra, chyba trzeba na szybko... Chyba trzeba na szybko coś podziałać. Dobra, dawać mi drewno na szybko. Budujemy prowizorkę. No i klasyka. Klasyka minecraftowa. Ścinamy sobie drewno, zaraz budujemy sobie piękną chatkę.
Jestem pewien, że ogólnie było więcej tych wersji demo, jeśli chodzi o Minecrafta, ale ciężko je w ogóle znaleźć. O, już zombie mnie atakuje. O, dwa zombie! O, trzy! Ej, ale te stare noce w Minecraft to jednak miały swój klimacik. Dzisiaj niby też jest spoko, ale dla mnie to jednak jest takie mech, bo ten Minecraft się zrobił trochę, e, przynajmniej według mnie, przekombinowany. A tutaj wszystko jest takie proste, klarowne. Ej, ale kurczę, robi się hardkorowo, naprawdę. I to stare oświetlenie też jakoś, e, jakoś mega robi robotę jak dla mnie. Zbudujemy sobie taki kwadrat, bo czemu by nie. Małe, bo małe. Mikrokawalerka od dewelopera. E, bo ja zginę! O, dobra, spadł. Ej, kurczę, dobra. Nie wiem, czy nie lepszym pomysłem jest właśnie skitrać się na moment. Ale chyba nie tutaj. Eee, kurde, mol. Uciekam. Zostaw mnie w spokoju, szkieletorze. Co ja ci zrobiłem? Dawać chleb. Jezus Maria. Muszę się najeść. Bo jeszcze tam creepery się czają. Ej, co tu się dzieje z tymi mobami? Co tu się dzieje? Dobra, słuchajcie, nie, nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. Musimy rozwalić tego skeletora. I się tutaj zadekujemy. Kurna, co się stało? Zombie wpadł. A, dupa. No i zrespiłem się z powrotem na, e, na koordynatach e, początkowych. Pod F trzy nie ma koordynatów. O kurde, bo to tak, no to beta. E, kurczę, nie mogę sobie przypomnieć, czy w pełnej wersji były, czy nie. Chyba też nie. No i teraz jestem smutnym Steve'em bez żadnych itemków, a byłem taki bogaty. Smuteczek. Jest naprawdę smuteczek. Z tego powodu.
Tak więc tak, Meros, prosiłeś o wersję demo Minecrafta, no i... No i jest. Bądź tu mądry teraz, gdzie to było dokładnie? Gdzieś, nie, nie, nie przypomnę sobie teraz. Także chyba musimy wszystko pozbierać od nowa. O, jest i pajęczak, Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. No zostaw mnie w spokoju. Te moby też kiedyś chyba były bardziej wytrzymałe. Już szkieletory na mnie biegną. Kurde mol, zostaw mnie w spokoju, zombiaku. Także tak, będziemy tak biegać do rana, dopóki się nie rozjaśni. A to już chyba niedługo. O, jeszcze creeper. No, buchnij. Dawaj. Dobra. No to creepera mamy też odhaczonego. Kurczę, nie odnajdę tego. No, nie ma szans nawet. Więc spróbujemy zebrać sobie po Bożemu drewno. A już tu na mnie pewnie idzie. Ja się zastawię. Martwi mnie to, że muzyczka minecraftowa się wyłączyła. Dobra, zrobię sobie jeszcze drewnianą siekierkę. Przydałoby się jakieś żarcie.
Albo jeszcze zrobimy sobie łódkę. Walić to wszystko, bo nie będę was tutaj zanudzał <laughs> let's playem z Minecrafta. Płyniemy i spróbujemy jeszcze popłynąć jak najdalej. Tak więc chyba też będziemy powoli zbliżać się do podsumowania tego odcinka. Eee, sami widzicie, jak to wygląda. Wygląda to jak pełna wersja ee, bety jeden trzy. Tylko tutaj jest zrobiona ona specjalnie dla P C Gamera, stąd e, właśnie e, mamy pewne detale związane właśnie z tym magazynem. W każdym bądź razie, no wiadomo, to jest stary dobry Minecraft, więc gra się przyjemnie. Ale jest to raczej taka ciekawostka. Tak naprawdę jest to, e, z tego co widzę przynajmniej, z tego co jestem w stanie powiedzieć po tych dwudziestu minutach, e, nie ma tutaj zbyt wielu ograniczeń. Myślałem, że to będzie coś na zasadzie e, tego dema konsolowego, gdzie tam mieliśmy jednak ograniczony ten świat. W ogóle w tych starych konsolowych wersjach na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i P S trzy i P S Vita, chyba jeszcze tak, na P S Vita też. Tam świat był dość mocno ograniczony. Nie pamiętam do ilu kratek, ale naprawdę tam, e, tam naprawdę było czuć e, klaustrofobię, prawda? Dobra, zaczyna się przejaśniać. My trafiliśmy na pustynię, więc naprawdę od biedy można się tutaj pobawić, ale tak jak mówię, jest to bardziej ciekawostka. De facto to jest po prostu e, jakiś taki trial w wersji zrobionej właśnie specjalnie dla P C Gamera. A poza tym, no to stary dobry Minecraft. W tym Minecrafcie zawsze się e, będę świetnie bawił i świetnie odnajdywał. Jest coś w tym. Jest w tym taka nuta nostalgii za starymi czasami, kiedy życie było nieco prostsze i człowiek nie musiał się aż tak bardzo wszystkim przejmować. Także myślę, że tą puentą będę się z wami żegnał. Widzimy się w następnym odcinku z gier demo. I teraz pytanie, które demko chcielibyście zobaczyć na kanale? Komentarze są do waszej dyspozycji. Ja się z wami żegnam. Siemano, cześć i nara. Yo.